Każde weto po wecie budżetowym, z którego Polska nie skorzystała, jest wetem słabszym. Musimy sobie z tego zdawać sprawę, że jest wetem słabszym. Natomiast nie oznacza to, że wobec zrealizowanego szantażu wobec Polski, bo wszystkie te kamienie milowe, wszystkie te warunki komisji, kłamstwa pani von der Leyen o tym, co jest w tej umowie, sugerowanie, że pieniądze nie będą wypłacone, to jest właśnie realizacja szantażu i to się dzieje. Miało tego nie być, a jest. Zatem um, musimy do aktualnej relacji z Unią Europejską podchodzić w taki sposób, jakbyśmy rozmawiali z stroną, która już raz nasze państwo oszukała. I teraz pojawiło się kilka manipulacji w zakresie tego, jakie weta Polska ma w najbliższym czasie. I postaram się Państwu bardzo krótko powiedzieć, co, co to są za weta i jakie było, jakie jest stanowisko Polski merytoryczne do poszczególnych dokumentów. Mianowicie, po pierwsze, nie jest prawdą, jakoby Ministerstwo Sprawiedliwości czy Solidarna Polska apelowała o weto w sprawie pożyczki dla Ukrainy, którą ma być udzielona. To jest kompletnie osobny dokument i w ogóle w tej sprawie powinniśmy poprzeć ten wniosek i w ogóle nikt od nas tej sprawy nie łączył. Jesteśmy zdziwieni, że niektórzy przedstawiciele rządu zaczęli nagle po sygnale o możliwych wetach łączyć te sprawy. Natomiast w krót-, bliskiej, krótkiej perspektywie rysują się e, dwa weta. W bliskiej perspektywie, czyli szóstego grudnia, weto dyrektywy o opodatkowaniu międzynarodowych korporacji, unikania tak zwanych rajów podatkowych. Sytuacja jest taka, że zgodnie ze stanowiskiem rządu, stanowiskiem Ministerstwa Finansów, do wiosny tego roku Polska była przeciwna temu instrumentowi. Z tego powodu, że Polska, która gospodarczo próbuje dogonić państwa zachodnie, realizowała w ostatnich latach bardzo dobre projekty inwestycyjne z dużymi podmiotami zagranicznymi, polegające na tym, że inwestycje były chronione różnego rodzaju ulgami inwestycyjnymi. I Unia Europejska proponuje nam, żebyśmy po prostu z tego zrezygnowali i mamy się zgodzić na to, żeby Polska była mniej atrakcyjna pod kątem inwestycyjnym i żeby firmy zachodnie, większe, które mają dużo kapitału, który chcą inwestować, były, rezygnowały z wyboru inwestycji w Polsce, ponieważ przestanie im się to opłacać. Oczywiście Polska rajem podatkowym nie jest, ponieważ Polska wymaga, żeby dochody przez te firmy zarobione były należycie opłacone w Polsce. Natomiast mamy system ulg inwestycyjnych, specjalne strefy ekonomiczne, które w ocenie Ministerstwa Finansów z, z jeszcze sprzed kilku miesięcy winny być chronione, bo to jest nasza nadzieja na dogonienie gospodarczo Zachodu. I no, oczywiście, gdyby te zastrzeżenia Ministerstwa Finansów zostały wprowadzone w toku negocjacji do tego dokumentu, no to oznaczałoby, że warto się pochylić nad rozważeniem poparcia tego instrumentu. Natomiast stało się inaczej. Żaden z postulatów Polski nie został uwzględniony. Zatem w okolicznościach, które przedstawił pan minister, jak najbardziej zasadne jest, żeby Polska po prostu ten dokument zawetowała, pokazała, że Nie jesteśmy naiwni i te instrumenty, które rodzą ryzyka bądź są dla Polski niekorzystne, będą przez nas blokowane. W sprawie budżetu unijnego, Funduszu Odbudowy, Polska zaufała Unii Europejskiej. Jak się skończyło? To dlaczego mamy ufać po raz kolejny? I to jest ta, ten dokument, który będzie Polska mogła zawetować szóstego grudnia. Natomiast na horyzoncie jest podwyższenie Polsce części składowych, które się generalnie, można powiedzieć, sumują do składki członkowskiej. Formalnie to, jest, to są różnie nazwane instrumenty, ale można potocznie powiedzieć, że wszystko, wszystko to tworzy łącznie składkę członkowską. I Unia Europejska proponuje, żeby Polska z od, za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok już wnosiła kwoty, które obecnie szacujemy, bo to są bardzo niejasne liczby, ale bardzo wysokie i nie chcę Państwu precyzyjnie tego podawać, ale na pewno w najbliższym czasie to podamy, idące w dziesiątki miliardów złotych w krótkim okresie. I to jest podwyższenie Polsce składki. I jesteśmy za tym, żeby Polska sygnalizowała swój sprzeciw wobec tego instrumentu, ponieważ jesteśmy mamieni darmowymi pieniędzmi z Unii Europejskiej. Tak większość klasy politycznej w Polsce przedstawia sytuację z funduszami unijnymi. Tymczasem bocznymi, tylnymi drzwiami Polsce się podwyższa składkę i w nowych instrumentach stajemy się już płatnikami netto, o czym powinniśmy po, po prostu też w Polsce rozmawiać. Zatem Solidarna Polska i Ministerstwo Sprawiedliwości rekomenduje, żeby szóstego grudnia Polska zawetowała podatek od korporacji jako niekorzystny dla Polski, żeby sygnalizowała weto w sprawie podwyższenia składki i nie jest prawdą, jakoby te, w tych dokumentach znajdowała się informacja o pomocy Ukrainie. To jest odrębny dokument, którego Polska oczywiście wetować w tym momencie nie powinna.